Tak, wokalista wsiada do mnie y, y, do auta. Myśmy się poznali już jakiś czas temu, ale nie znamy jeszcze nowego teledysku i nowego y, utworu mojego gościa.
Dzień dobry.
Nie stanie się nic, tak?
Nie stanie się nic.
Dobra, to posłuchajmy i za chwilę y, wrócimy tutaj do nas, do mobilnego studia.
Stoję mokry, wierząc jeszcze, chodnik pachnie majem, deszczem. Bzy zakwitły, nocą nie śpię, zastanawiam się, gdzie jesteś. O kim piszesz słabe wiersze? Czy cię drażni jego serce? I czy trzymasz jeszcze zdjęcia, gdzie nie mamy nic do zdjęcia? Tak mija nam, mija nam czas.
Maciejczak, y, tu moim i waszym gościem w naszym mobilnym studiu już po raz kolejny, bo myśmy się poznali jakiś czas temu, wtedy byłeś po takim pół roku temu, ale byłeś wtedy takim bardzo początkującym artystą, rozwijasz się.
Pół roku temu ostatnio. Rozwijam się. E, singiel Nie stanie się nic, e, ten, który Państwo widzicie na ekranie, zapowiada mój drugi album w tym roku. Mój trzeci w ogóle w moim dorobku muzycznym, a drugi...
Ale to masz tempo troszkę.
E, no troszkę tak. I drugi w tym roku, bo przecież widzieliśmy się w lutym przy okazji premiery mojej płyty Destroy Me Today.
No właśnie.
A teraz w październiku, dwudziestego czwartego października premiera osiem piosenek o miłości.
Drugiej. Drugiej, trzeciej już tak naprawdę.
Tak, ale drugiej w tym roku, więc bardzo intensywnie.
Drugiej w tym roku. Bardzo intensywnie. Powiedz mi, y, y, ta płyta, ta, ta nowa, y, którą zwiastuje ten singiel, tutaj wyciągnąłeś jakieś wnioski y, z tamtej płyty i ta jest jakaś inna, albo zrobiłeś coś innego, y, ucząc się na tamtym krążku?
Mhm. Oczywiście, bo w ogóle przy, przy poprzednim albumie ja chciałem się trochę wyżyć tak artystycznie, muzycznie, te wszystkie swoje inspiracje, które gdzieś tam chowałem, e, e, gdzieś w szufladach chciałem wylać, w końcu mieć to za sobą, e, spełnić moje jakieś tam muzyczne marzenia, które też nie są w jakimś polskim kanonie muzycznym, typowo komercyjnym.
Mhm. Mhm, mhm.
E, a tutaj w ogóle naturalnie wyszło ze mnie e, ten, ten Marcin trochę popowy.
No.
I, i, i tutaj trochę jest mój właśnie powrót do, do tego takiego stricte popu, e, już bez żadnych kombinacji, bo już mam taką, ta, też takie poczucie, że już się wyszalałem.
Może ty będziesz takim, będziesz takim artystą, że jedna płyta będzie taka, że ma się sprzedać, a druga taka dla siebie. I tak na zmianę.
Też w ogóle, bo ten poprzedni album w ogóle powstawał trzy lata, więc on był bardzo różnorodny, a ten trzy miesiące i ten, e, tak, no to też śmieszne, e, więc jest bardziej konceptualny.
No właśnie. A ten trzy miesiące. Mhm.
I, i wszystko jest utrzymane w jednym klimacie, bo też no, jak dorasta człowiek, który ma osiemnaście lat, siedemnaście i wydaje, jakby ma rozstrzał trzy lata na album, no to to się wszystko bardzo zmienia. Raz mu się podoba to, raz mu się podoba to. A tutaj właśnie przy tym albumie się skupiłem na jednym stylu muzycznym i, i, i ten album jest właśnie, właśnie taki popowy i konceptualny, tak.
Popowy. Popowy. Mhm. Pamiętam, jak wtedy byłeś zimą jakoś, to rozmawialiśmy bardzo dużo o emocjach.
Mhm.
Teraz te emocje wsadziłeś w karton, który nosisz w teledysku.
Z napisem yy, wspomnień?
E... Bad memories do not open, nie otwierać.
Bad Memories, no.
I wyruszyłem w bardzo długą podróż z tym pudełkiem, bo nawet na samą Etnę, e, wulkan Etna na Sycylii, e, teledysk powstał właśnie na Sycylii we Włoszech, a teledysk i w ogóle ta piosenka jest nawiązaniem do filmu Zakochany bez pamięci, może kojarzysz.
Tak, nie otwierać. Ojej.
E, tam bohaterowie poddają się zabiegowi usunięcia pamięci o tej drugiej osobie.
Mhm, mhm.
I też e, ja w tym teledysku wrzucam te wszystkie wspomnienia i wyruszam w tą ostatnią drogę.
A ktoś cię strasznie skrzywdził? Jakieś miałeś takie złe historie, yy, które chciałeś...
No tutaj wcielam się w bohatera, który te, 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 te wszystkie emocje pakuje do tego pudełka i
Za... Ale wcielasz się w rolę, ale pytanie, czy w rzeczywistym życiu też yy, miałeś jakieś takie wyboiste...
może właśnie, może właśnie w swoim, w swoim realnym życiu chyba jeszcze tego pudełka nie wyrzuciłem. Tak mi się wydaje.
A, okej.
Ale też ten teledysk jest o tym, że, że, że tak naprawdę widz wie, co się wydarzy, bo tak naprawdę chce się pozbyć tych wspomnień jak najszybciej, więc w sumie wychodząc już z tego domu w tym teledysku już się męczę, już nie chcę tego pudła nosić, a tak naprawdę no i przechodzę przez miasto, które jest całe zniszczone i przechodzę przez miasteczko, więc ta podróż jest naprawdę długa i zapraszam was wszystkich do obejrzenia tego teledysku po dziewiątej jest premiera.
Mhm, mhm. Jaki masz pomysł na siebie, yy, na cały ten album?
<laughs>
Bo teraz, żeby być zauważonym i usłyszanym, no to trzeba się w jakiś sposób wyróżniać.
Mhm. Tak, no promocja w tych czasach oczywiście muzyki jest dość ciężka, ale yy, gdzieś tam ci moi fani są ze mną od samych początków, przez te pięć lat.
Mhm.
Yy, są przypadki, że yy, jakby ten rozstrzał też u mnie tych fanów jest bardzo duży, więc na przykład niektórzy yy, moi słuchacze biorą urlop, żeby się ze mną spotkać. Na przykład dzisiaj mam występ telewizyjny, więc czytam wiadomości, że musieli wziąć urlop, żeby się, się ze mną spotkać pod studiem, więc to jest niesamowite.
Żeby cię z tobą... A. Czyli masz taką grupę, co za tobą jeździ?
Tak, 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 mam fan klub, więc to też jest niesamowite, że jest taka grupa, która po prostu krok w krok ze mną jest. Eee, no, a taki plan na siebie, ja... no co, się, co ma się wydarzyć, to się ma wydarzyć, wydaje mi się, że muzyka...
Nałożyłeś na przykład bardzo modną koszulkę, nie wiem, czy widziałeś.
Dziękuję bardzo, to w ogóle...
Pan prezydent ostatnio w takiej wystąpił.
Tak?
Żonobijka na nią mówią.
A, żonobika, to, ja, to prawda.
<laughs>
U nas dla dżęziaków ten typ bluzki w wakacje jest bardzo często noszony. <laughs> A bo bluzka w ogóle jest z Sopotu. To jest ta, którą miałem na scenie, bo ja się jeszcze nie mogę rozstać w ogóle z emocjami, które mi tam towarzyszą.
Jeszcze, jeszcze się nie przebrałeś.
Tak, jeszcze nie.
Ten Sopot to też był taki trudny moment.
No trudny i w ogóle zaskoczenie bardzo duże dla mnie. No spełnienie marzeń na pewno.
Tak?
Tak.
Tak? Ale duży stres miałeś taki, że serce wyskakiwało ci z klatki piersiowej, czy nie?
Duży... Nie, ale te same, może nie, bo jeszcze tak, w sensie już pozbyłem się tego takiego bardzo dużego stresu. Oczywiście stres mi towarzyszy, który mnie w ogóle motywuje i...
Mhm. Ale próby chyba też rozmasowują trochę ten stres.
i... Tak, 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 no ale też yy, Spotkanie się pierwszy raz z tą sceną. No ja też, ja, ja tak mówię, że chciałem dowieść.
To miałeś na, li- na, na liście marzeń?
Tak, miałem. I, i, no i ten Sopot, ja myślałem, że to się wydarzy za, nie wiem, za kilkanaście lat, że to jeszcze nie jest ten moment, a telewizja wyszła z propozycją, żeby wykonać utwór z Natalią Nykiel w duecie, więc no dla mnie w ogóle niesamowite.
Okej, a to tak szybko. Mhm. No tak, ale potem ta smutna historia ze, Stasz- ze Staszkiem Sojką, ty byłeś wtedy?
E, nie, nie było już mnie, ale to na, tak, to smutne.
Nie byłeś, no. No, to smutne. E, powiedz, na liście marzeń, e, mówisz, że ten Sopot miałeś za kilka, kilkanaście lat, a co teraz masz e, w tych najbliższych planach?
No, ja tak się staję, jakby staram się nie, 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 w sensie manifestuję bardzo dużo rzeczy w swoim życiu i dużo rzeczy też się sprawdza, ale no też się daję wolną rękę i co ma się wydarzyć, to się ma wydarzyć, bo właśnie tak wyszedł Sopot, ja się w ogóle tego totalnie nie spodziewałem, nie manifestowałem tego, a wyszło, więc wszystko w ogóle, co ma przyjść naturalnie w moim życiu, to przychodzi i tak...
Aha. Czyli co, ty te swoje marzenia wypowiadasz szeptem czy na głos?
Nie szeptem, staram się na głos. Ja w ogóle jak dostaję jakiś taki wielki news, to w ogóle nie rozpowiadam nikomu, bo się bardzo boję, <laughs> że to nie, nie wyjdzie.
Czyli dopiero po fakcie?
Dopiero po fakcie, albo jak już wiem, że naprawdę się uda.
Teraz masz też coś na horyzoncie takiego, że można byłoby się już pochwalić, ale jednak boisz się głośno to powiedzieć?
Nie no, ja już się cieszę po prostu, że mogę głośno powiedzieć, że ta płyta wychodzi, bo te po prostu trzy miesiące były tak intensywne. Ja pamiętam, jak mój menadżer, w ogóle y, utwory, które powstawały pierwsze na tą moją y, płytę, która pojawi się w październiku, one powstawały już w lutym, jak kończyłem mój poprzedni album.
Okej.
I, i mój menadżer powiedział, no to chłopaki, wychodzi wam tak super, no to trzy miesiące zamykamy album. A ja takie, o nie, naprawdę? No i się udało, w sensie przemyśleliśmy to i mówimy, dobra, lecimy.
I się udało.
I w ogóle super experience i no jestem bardzo podekscytowany, że mogę przeżyć, mam nadzieję, to samo co w lutym przy premierze poprzedniego albumu, jeszcze w tym samym roku.
Liczba, liczba fanów ci się zwiększa? Masz jakiś, nie wiem, widzisz ruch w, w swoich mediach społecznościowych?
Tak, widzę ruch i też na koncertach.
Wśród tych, wśród tych, którzy przychodzą na koncerty albo na takie wydarzenia, gdzie można cię spotkać?
Tak. Tak, to, to jest niesamowite.
Jest, jest ruch w biznesie?
No wydaje mi się, że jest, jest.
Tak?
Się cieszę.
Jest różnica.
Jest.
No dobra, super. To trzymam kciuki w takim razie i pewnie e, e, kolejna płyta za trzy miesiące, więc za chwilę się zobaczymy, tak?
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Nie zwalniaj tempa. Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Dziękuję. Miłego dnia.
Dzięki wielkie. A ja widzę, że Eliza Kuna już jest.